Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy zapiekankę serową makaronową. Zapraszam do oglądania. 30 deko wędzonego boczku kroję w drobną kostkę. Następnie jedną cebulę również kroję w kostkę. Dwa ząbki czosnku drobno siekam. 30 deko sera żółtego ścieram na tarku o grubych oczkach. Następnie do osolonej i gotującej się wody wrzucam 500 g makaronu penne i gotuję na al dente. Na patelnię wrzucam boczek, cebulę z czosnkiem i podsmażam na złoty kolor. Teraz przygotujemy sos do naszej zapiekanki. Będą nam potrzebne 2 jajka, 200 ml śmietany, łyżka majonezu, sól i pieprz do smaku. Łączę wszystkie składniki. Do makaronu dodaję boczek z cebulą i czosnkiem, 1/3 sera żółtego, resztą posypiemy naszą zapiekankę i nasz sos. Dokładnie łączymy wszystkie składniki. Następnie makaron przekładam do naczynia żaroodpornego i całość wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza na 40 minut. 15 minut przed końcem pieczenia posypuję żółtym serem i dopiekam. Życzę smacznego i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!